Szczęść Boże. A teraz zapowiadana, zapowiadane dwie margaretki dla mnie i dla księdza Mateusza. Margaretka to siedem osób, które każdego dnia jedna modli się za konkretnego kapłana. Dlatego niech przystąpią ci, którzy pragną modlić się w Margaretce w intencji księdza Mateusza i księdza Zenona. Podejdźcie. Drodzy bracia i siostry, miłosierny Bóg dał nam łaskę uczestnictwa w sprawowanej przez kapłana Eucharystii, która jako bezkrwawa ofiara Nowego Testamentu jest źródłem i szczytem całego chrześcijańskiego życia. We mszy świętej jednoczymy się z Chrystusem, Odkupicielem człowieka, który modli się z nami i za nas. On też powołuje wielu do gorliwszej modlitwy wstawienniczej za kapłanów, a wśród nich członków apostolatu Margaretka. Odczytujecie w sercu to powołanie i pragniecie na nie odpowiedzieć, dlatego w imieniu Kościoła pytam was. Czy chcecie odważnie walczyć z grzechem, trwać w łasce uświęcającej i systematycznie uczestniczyć w Eucharystii? Czy chcecie coraz mocniej kochać Chrystusowy Kościół i wspomagać kapłanów swoją modlitwą? Czy chcecie, należąc do apostolatu Margaretka, w wybranym dniu każdego tygodnia gorliwie modlić się w intencji księdza Mateusza i księdza Zenona? Potwierdzając wasze pragnienie, wypowiedzcie wobec zgromadzonej wspólnoty postanowienie, jakie dzisiaj podejmujecie, i przyjmijcie błogosławieństwo, abyście mogli je wiernie wypełniać. A zatem powtarzajcie za mną. Ja, członek apostolatu Margaretka, przed Jezusem w Najświętszym Sakramencie postanawiam i przyrzekam modlić się w intencji księdza Mateusza i księdza Zenona w wybranym dniu tygodnia do końca jego życia. Tak mi dopomóż, Boże w Trójcy Jedyny, Maryjo Matko Kościoła i wszyscy święci.
Amen. Módlmy się. Miłosierny Boże, Ty w swej nieskończonej miłości powołujesz ludzi do udziału w Twoim boskim życiu i każdemu z nich powierzasz zadania we wspólnocie Kościoła. Wejrzyj na tych, którzy usłyszeli w sercu Twoje wezwanie do podjęcia wstawienniczej modlitwy za kapłanów i pragną to zadanie wypełniać w apostolacie Margaretka. Ześlij na nich, na nich swoje błogosławieństwo, aby ich umacniało na drodze do pełnego zjednoczenia z Tobą i gorliwej służby Kościołowi poprzez modlitwę w intencji kapłanów. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Drodzy, jest mi i myślę, że księdzu Mateuszowi bardzo miło, że chcecie nas otaczać modlitwą. Tacy będą księża, jacy są ludzie, a więc jesteśmy bardzo bliscy sobie, więc tym bardziej chcę, żebyście pamiętali o tym, że tak naprawdę potrzebujemy naprawdę tej waszej modlitwy. I ja ją nieraz czuję i okazuje się, że, że to jest coś, czego nie zabierze nikt na świecie. Nikt na świecie. Jak się ktoś za nas modli, tym bardziej za księdza, który tak łatwo może się zagubić. Dlatego tym bardziej dziękujemy. Teraz mszalne błogosławieństwo. My wręczymy wam wasze margaretki. Nasza jest ta udekorowana, a potem możliwość adorowania też Pana Jezusa, wystawienie Najświętszego Sakramentu. Wszystkim życzę, byśmy odkrywali wartość Eucharystii. To jest misterium, a misterium tajemnica, do której się podchodzi z możliwych wszystkich stron świata. I to jest nasze wybranie. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
To już wiem.
Bądź pochwalon na wieki, nieśmiertelny Panie, Twoja łaska i miłość nigdy nie ustanie. Tyś Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotymi gwiazdami ślicznie się haftował. Ten sam tu jesteś z nami w boskim sakramencie. My się Tobie kłaniamy, Bogu w tym momencie. Dziwimy się niezmiernie, żeś Pan takiej mocy, a tu mieszkasz pokornie z nami we dnie w nocy. Chowaj nas, póki raczysz na tej niskiej ziemi, jeno zawżdy niech będziem pod skrzydłami Twymi.